Gorąco, bardzo gorąco i jeszcze bardziej gorąco. W przeciwieństwie do pogody, my dajemy sobie dzisiaj radę. Co robimy? Wielkie, porządne grillowanie. Ale żeby wam to pokazać, co na początek? Czeburek. Czym jest czeburek? Krymsko-tatarskie, porządne jedzonko. Dzisiaj z sarniną w środku. Jaką sarniną? A no właśnie. Popatrzcie. Mielicie sobie mięso sarny. To, które wam zostaje gdzieś tam od łopatki, od karkówki, no to, co wam po prostu zostało. I teraz uwaga. Mielicie najpierw mięso, potem koniecznie musicie mieć słoninę. Czy to będzie wieprzowa? Najlepiej, gdyby była jaka? Z baraniny. Żeby był tak zwany kurdiuk. To mielicie. Cebula, kolendra, pietruszka, świeża oczywiście natka. I do tego specyfiki takie najlepsze, czyli kumin, kozieradka, kolendra i proponuję jeszcze kminek dziki, sól, pieprz. To wszystko musi iść do lodówki. To jest bardzo ważne, żeby to poszło do lodówki. To mielone mięso, ono będzie wtedy takie bardzo lepkie. I potem wam pokażę, dlaczego tak musi być. Bo czego nie użyjecie na czebureki, zawsze możecie dać na szampur, na lula kebab. Ciasto. Czebureki muszą mieć ciasto. Jakie ciasto? Tak jak na pierogi. Ale okraszone czym? Okraszone delikatnie oliwą z oliwek albo olejem, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, one nie mają być takie piękne jak pierożki, tak ulepione i tak dalej. Nie, one mają być po prostu zamknięte. To jest wszystko. Jaką strukturę będą miały, to nie ma znaczenia. Pycha będzie tak czy siak. Będzie pysznie, będzie cudnie. Ważne, żeby wszystko było pozamykane. Ja już, widzicie, zrobiłem sobie to ciasto trochę wcześniej. Za chwilę będę to wam pokazywał wszystko. Bo czebureki mogą być różne, przeróżne. Już mamy sarninę. A co jeszcze możemy dać? Ano, przygotowałem specjalnie dla was czebureki na słodko. Dla tych małolatów. Wiecie, oni tam prawie nic nie jedzą, tylko jakieś tam hamburgery, Frytki i te inne tam rzeczy. No i oczywiście co? Słodkości. Tyjemy na potęgę. Jestem przerażony młodym pokoleniem. Tyjemy na potęgę. Bardzo źle. A co tutaj mamy? Słuchajcie, orzechy, które kupujecie w jakimkolwiek opakowaniu, stłuczcie tłuczkiem i miód. Ja tutaj mam różne ziołomiody. Może być z dzikiej róży, może być z rokietnika, może być z maliny. I taki malinowy dałem. Pięknie to pachnie, więc czebureka można zrobić też właśnie takiego. Orzesz to będzie. Zamykamy i pamiętajcie, żadna struktura nie jest istotna. Żadna struktura. Po prostu ma być tylko zamknięte. Jak jest dobre ciasto, które się bardzo mocno lepi, to jest idealne. I to jest najważniejsze. To w tym wszystkim jest najważniejsze. Co my tam jeszcze dzisiaj będziemy robili? Ano, będziemy z tej sarninki robili jeszcze cuda, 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 cudeńka i cudawianki. Popatrzcie na tamtą sosnę. Co tam wisi? Comberki z sarny, przyprawione dokładnie tymi samymi przyprawami, o których Wam mówiłem przy okazji czebureków. Co do tego jeszcze dodaliśmy? Dodaliśmy jeszcze kozi ser, ale ten grillowy, twardy. Zagroda Kozia Broda robi specjalnie dla nas takie kozie sery. Jestem nimi zachwycony po prostu. Robiliśmy ostatnią imprezę w osadzie Sfory, było genialnie. I jeszcze jak marynujemy to mięso, jak marynujecie comberki, pamiętajcie, woda gazowana i cebula. Jak cebulę pokroicie drobniutko, to weźcie ją wyduście. Bardzo mocno ją duście. Tak, żeby dała soki i wtedy takie coś jest gotowe na grilla. Teraz sobie pomyślcie, już mamy jedno, już mamy drugie. Pokażę Wam, jak te czebureki się robi. Nie mogłem, po prostu nie mogłem cały czas trzymać tego oleju, byłby za gorący. A nie można przegiąć. A on już jest tak bardzo gorący. I teraz Wam pokażę, jak te czebureczki się robi. Kazan domaga, oczywiście, że kazan domaga. Wrzucacie bez znaczenia na strukturę. Pamiętajcie. O, jest teraz idealne. I nasze miodowe. Dajemy miodziku. I chodźcie, tam robimy dalej. Tam teraz już raz ciach, ciach, bo już nie ma czasu. Pamiętajcie, że sobie musicie zostawić zawsze strukturę tutaj taką, żeby to się szybciutko zamykało. I wtedy będzie wszystko ok. Cieburek, cieburek. Widzicie? Zamykamy, zamykamy, zamykamy. Nie patrzymy na strukturę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda tutaj. O, tutaj już gotowe. Jak?
Coś takiego mi przypomina, jak jakiś filet z ryby. No takie jakieś cuda, cudeńka wianki. A tutaj otworzę wam rąbek tajemnicy. Będziemy to grillowali. A co to jest? Co to jest? To jest nasza zakąska do mięsnego czebureka i do naszej pięknej cząberki z serem. Musimy mieć coś, co będzie taką warzywną zagryzką. I zobaczcie, co zrobiłem. Pomidory na pół, kroicie. Wydrążacie wszystko, co jest ze środka, cały miąższ. A do środka robicie pastę. Koperek, czosnek, sól, pieprz i trochę kolendry. I teraz uważajcie. To wszystko, jak tu widzicie, może pójść na grilla w cieście. Genialnie? Genialnie może być. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Bierzecie sobie szampur. Co to szampury? Onoż taki mieczyk. Bierzecie sobie szampurek. Ja tutaj będę wam i demonstrował, a jednocześnie co? No muszę tutaj przerabiać czebureczki, żeby nie było popelinki. Okej, będzie dobrze. Nie mogę tego spalić, pamiętajcie. Nadziewacie dokładnie tą stroną. Tak, żeby farszyk został. I teraz tak. Tamten ma w sobie ten sam taki grillowy kozi ser. A tutaj zrobimy z żółtym serem, który się rozpłynie. Mniej więcej najważniejsze jest to, żeby średnica tego sera zamknęła o nam tego pomidorka. I co dalej? No to z drugiej strony. Zamknąć to. Widzicie? Szufladka pierwsza. Teraz szufladka druga. To jest mistrzostwo, a ponieważ jest to moja recepturka, to nazwę ją szaszłyk la Karol. Albo masz to w lesie. Zamknięte, zamknięte. I ostatni pomidorek. O, cyk. Pamiętajcie, żeby ten farszyk, o, spuszczać sobie rączką, tak żeby on się nam pięknie zamknął. I to samo ciasto pierogowe, które mamy tam w czeburekach, teraz wykorzystamy do czego? Umyję sobie tylko rączki. Do tego, żeby to zamknąć. Jakie ono powinno być? Bardzo długie. Bardzo długie.
I tak samo mocno klejące. To musi się po prostu pozamykać. Oby mi to ładnie odeszło, to będę przeszczęśliwy. Lubię robić to tak zupełnie na świeżo, tak ze stołu, ale to wtedy ten film trwałby długo i być może nieszczęśliwie. Mamy to. Tu. Zamykacie. A teraz wiązanka. Taka Coco Chanel. I zobaczcie, nie musicie. O, właśnie dlatego mnie wkurza ta folika. Ktoś by mi pomógł. Ale kto? Mania jest za adapterem, więc muszę to sam sobie, o, wziąć tak. To mi się tutaj robi niedobrze. Ale teraz dojdziemy do odpowiedniej struktury. Musi się zamknąć druga część. No i w górę. Jedziemy w górę. Obwiązujemy, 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 obwiązujemy. Powinno być bardzo szeroko i zaczyna być bardzo szeroko. To jest bardzo cienkie ciasto, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. O, tutaj sobie zamykacie i tak sobie to robicie. Mamy część pierwszą. To jeszcze nie koniec, bo mamy jeszcze kawalątek. I ten kawalątek teraz ja odkryję sobie tak zupełnie, zupełnie. I obym nie spalił czebureków w tym czasie, bo to się robi wszystko na raz. Jeden kucharz i parę garów. No, tak trzeba. Tak trzeba. Zaraz wam tam będę opowiadał tam o innych popierdółkach, ale jak już będę przy grillu i będę miał na to po prostu czas. No i teraz wio, Karolek. Wio, Karolek. Trochę to przypomina kokon szerszenia. Ale wierzcie mi, to jest potęga. Jeszcze to żółteczkiem pięknie posmarujemy i ot będziemy mieli szaszłyk dla Karola. <laughs> Dziędziolinek mój malutki. <laughs> Jest. Jest i on. Jest jeden i jest drugi. Długo muszę zamknąć jeszcze. Widzicie? Tak, żeby nam nic nie wyleciało. Mamy to. Przykrywamy, żeby nam nie wyschło w tym czasie. I co? No wyciągamy czebureki. No wyciągamy, wyciągamy, Karol. Uwaga, uwaga, uwaga.
Piękne, zaraz wam pokażę, jaka jest struktura w środku. Bo to będzie pychotka. Pory nam się pięknie pozamykały. I czebureczki się nam zrobiły. No to mamy sarninkę zamkniętą. Zobaczcie, cała kopa. Robiliśmy to teraz w zasadzie z folii. Matko słodka, co ci ludzie jedli. Ludzkie słowo tego nie wypowie. Mnóstwo żarcia. Raz, dwa, trzy poszło. Okej, zdejmujemy olej, co by nam się nic złego nie stało. Z resztą żaru trzeba zrobić to, co zawsze. Wykorzystać. Dzisiaj tutaj, słuchajcie, żeby to przygotować ten film, to były jakieś naprawdę dantejskie sceny. Burza. Za chwilę deszcz, za chwilę słońce, za chwilę znowu burza. Więc cały żar, bo tylko żar jest nam potrzebny, bierzemy do czego? Do tego, żeby wygrillować wszystko to, co mamy do wygrillowania. A mamy parę rzeczy, bo między innymi w rolach głównych cząberki. Już idę po nie. Zobaczcie, nie wbiłem gwoździa jak zwykły cham w drzewo, tylko co zrobiłem? O, zrobiłem tak. Coś muszę takiego zrobić. O, teraz to się da. Niech to się już dzieje. Niech to się już dzieje. Tam, gdzie mamy najwięcej żaru. Dobrze, że mam żaroodporne rękawiczki zawsze. Nie ma być ognia, ma być tylko żar. Mamy czebureki. Tam już się robi nam co? <clears throat> Robi nam się grillek. No to jeszcze ja bym wziął dwa szampury i bym coś jeszcze wykombinował. A może zrobię tak. O. Słuchajcie, w ten sposób. Niech nam się... O! Tu jest za wysoko. Pamiętajcie, żeby żar nie dotykał dołu. No i gdzie? Gdzie? A, tu, tu, tu. Dobrze. Ma być tylko żar. Ale tak, żeby nie dotykał nam tej części od ciasta. Smarowanko. To zawsze warto sprawdzić wcześniej, wiecie? Smarujemy najpierw z jednej strony i tą stroną właśnie położymy. Kot na grilla.
I второе блюдо. I tutaj nasze pomidorki z koperkiem, z czosneczkiem, z solą i pieprzem będą nam się zapiekały. Możecie jeszcze, o właśnie, widzicie, z tej strony nam się tutaj otworzył pomidorek. Warto to zakryć. To jest bardzo cienkie ciasto. No i dobrze, to nam się robi, to nam się robi. Zostały nam dwa szampury jeszcze i zrobimy szybciutki lula kebab z sarniny. Raz, dwa, trzy. Łapki maczamy. Nadziewamy i szybciutko. Taki mały lula kebabik jeszcze do tego. Będzie. I zobaczcie, mamy już ciasto. Mamy warzywa. Wszystko to pięknie sobie grillujemy. I to nam się już pięknie robi. Kebabik raz. Teraz będzie kebabik dwa. A tam nam już się robi combereczek i ser. To wszystko w jednym. Niedługo trwało przygotowanie, natomiast długo będzie trwało co? Wtrążalanie. I pamiętajcie, najdłuższe przygotowanie tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, to jest ciasto. Tak naprawdę to jest ciasto. Przy tym spędzicie trochę czasu. No. No i mamy. Niech to się robi. Niech to się pięknie robi. Powolutku. <laughs> Co wy na to? <laughs> Dzieciątka moje kochane. No co wy na to? Tu już przesadziłem, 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 tu już przesadziłem. Mówiłem, nie za wysoko, a to jest grubasek, grubasek. Grubaska damy tutaj. O. Jeszcze jest za wysoko. Poczekajcie. Trzeba wyciągnąć wszystko spod niego. Niech będzie tylko żarek. O właśnie. Ten jest idealny. I tutaj pomidorki w środku z całą resztą. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Pięknie serek nam się opieka, comberki nam się opiekają. Na koniec pokażemy Wam, jak to wszystko pięknie będzie wyglądało na końcóweczce. A teraz czebureczek. Jak nam wyszedł czebureczek? No, sprawdźmy.
O. Proszę Maniu. Słodki z miodzikiem. To jest ten słodki z miodzikiem. Widzicie? Rewelacja. A teraz znajdźmy tam, na pewno tu, gdzieś tam, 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 tam. O. I sarninka. Orzesz, kurde. Coś wspaniałego. Widzicie? Sosik. Musi być sosik. Zobaczcie, zalałem jogurtem miętę. To będzie nasz sosik numer 1. Do niego co? Sól. Pieprz. Koniec. Mamy sosik numer 1. Jogurt, mięta, sól, pieprz. Opcjonalnie, ale wiem, że tego w domu zazwyczaj nie macie. Jeszcze sól swańska. Gruzińska sól swańska. No wtedy już jest poezja smaku. Sosik numer 1 gotowy. Sosik numer 2. Mamy co? Mamy przecier pomidorowy. Do niego co? Zieleninka. Nasz lubczyk, pietruszka. I do tego za chwilę dodamy. Pamiętajcie, że lubczyk musi być z łodyżką, bo tam jest najwięcej aromatu. I do tego za chwilę dodamy sól, pieprz i kolendrę. I kapeńkę, tak żeby było ostrzej w stosunku do mięty. Kapeńka czego? Ostrej papryki. Starczy. Nie przegnijcie, bo można przedobrzyć zawsze wszystko. O, jest. Wymieszamy i dwa sosy mamy gotowe. I teraz zamoczę sobie o tak trochę tej sarninki z miętą. I z tym. Kocham życie. Tym bardziej, że jestem pokowidowy. W tamtym tygodniu nie udało mi się w ogóle odcinka nakręcić, znaczy nakręciłem, ale zapominałem. Dzisiaj już dużo lepiej. I teraz uważajcie. Wystarczy, że udostępnicie ten odcinek.
I polubicie stronę Osada Sfory. A w przyszłą niedzielę, po następnym odcinku, dostaniecie od nas taką furę czego? Wędzonej, wspaniałej dziczyzny, którą na co dzień wysyłamy. Co wy na to? Proponuję. Udostępnijcie, polubcie osadkę, bo tam przez całe lato będę dla was gotował o takie mniej więcej pyszności jak dzisiaj. Taki grillek, wierzcie mi, panowie, kobiety zwariują. Nie ma bata. Do tego co? Rączki umyć i napić się wódki. Jak biały, porządny człowiek. Napić się wódeczki. Oj, Karolek. Widzicie? Ja tu gadu, gadu, ale na szczęście to jest jeszcze ten moment, że jeszcze coś uratuję. O, to jest dobry kebabik, a tamten zaniedbany był. Mamy nasze pomidorki. Potem pokażę Wam, jak to wygląda w efekcie. No i nasze cąberki. To wszystko pójdzie potem na duży stół. Pozostanie nam tylko napić się wódeczki i zagryźć czym? Kozim serem. Bo zostało nam trochę pietruszki, zostało nam trochę czosneczku. Mamy czym zakąszać. Ja piję wasze zdrowie. Oby wam się darzyło i oby pogoda wreszcie nam dopisała. I chciałem jeszcze na koniec wam powiedzieć, dlaczego mam taki strój. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jestem farmerem. Otóż stałem się za darmo właścicielem wielkiej plantacji ślidośliwy. Będę wam o niej opowiadał, będę robił mnóstwo przetworów, a na pewno jak się spotkamy we wrześniu od 17 do 19 na naszym zlocie, to przywiozę konfiturkę z ślidośliwy. Mam za darmo jakieś, bo ja wiem, z 10 hektarów ślidośliwy. Będę się dzielił z ptakami, nie będę ich odstraszał, nie tak jak, wieszcie, były aleje czereśniowe, ktoś tam strzelał do szpaków, chodził, krzyczał i tak dalej. Nie muszę tego robić tutaj, mogę się spokojnie podziałkować z ptaszkami. Nie zeżrą mi wszystkiego, a ja i tak będę robił ślido-śliwowe przetwory. Wszystkiego dobrego, dobrego tygodnia, uśmiechu, radości, spokoju. Komentujcie, co tam, a wasze zdrowie. Karol Kus, Masz to w lesie.